Przez ile lat będzie ten kanion trwał, nim w końcu rozkruszy go czas? Odpowie ci wiatr wiejący przez świat. Odpowie ci, bracie, tylko wiatr. Przez ile lat będzie trwał góry szczyt, nim deszcz go na mórz zaniesie dno? Przez ile ksiąg pisze się ludzki byt, nim wolność w nim wypisze ktoś?
Monika byś tam podleciała. No bo to są dziewczyny, one nie mają takiej wagi i siły jak ta.
Przez ile lat nie odważy się nikt zawołać, że czas zmienić świat? Odpowie ci wiatr wiejący przez świat. Odpowie ci, bracie, tylko wiatr.
Ej, bo ja do góry leciałam.
Oho.
Przez ile lat ludzie giąć będą kark, nie wiedząc, że niebo jest tuż? Przez ile łez, ile bólu i skarg przejść trzeba i przeszło się już. Jak blisko śmierć musi przejść obok nas, by człowiek zrozumiał swój los. Odpowie ci wiatr wiejący przez świat. Odpowie ci, bracie, tylko wiatr.
Zostaliście zaproszeni do domu Sasquatcha. To jest, tu mieszka Sasquatch. To jest jego palenisko, gdzie przyrządza swoje jedzenie. To jest bożek, w którego wierzy Sasquatch. Tam jest jego toaleta.
Ja rybki były.
Tam dalej jest pisiu. Odpocznijcie, a potem się posilicie. Jako że zostaliście zaproszeni na obiad, to jest menu.
Widzę, że nie Stójcie tak.
Możecie to dotknąć, zobaczyć, powąchać.
Jakoś takie chętnie.
Dla informacji, tu są jakieś robaczki.
Jakieś karaluchy.
Tu są mady, tu jest sól, tu są rybki, tu są ślimaki bez skorupy i tu jest żabka. Teraz proszę się naradzić, wybrać sobie cyferkę. Od 1 do 5.
2.
Macie jakieś te kanapki albo coś?
Może robaczka weźmy.
Robaczka to smacznego. A ja to się, a co to było to jeden?
Komu wy?
Co to było to jeden?
Nie powiem wam.
Mady.
To są mady. Takie co na ryby, takie białe.
No wiemy.
Ale to się rusza.
Zadaniem głównym jest wymienić z nazwy kilka stosów ogniskowych i zbudować jeden z nich. Jeżeli chodzi o zadanie dodatkowe, bonusowe, musicie wypatroszyć i oskrobać rybę, upiec ją na ognisku i zjeść.
Nie, tak przecinasz, a potem przecinasz tak i wypatroszysz ją.
Julka!
A to nie musi być dużo.
To ma być tak małe jak ognisko. Tylko żeby to było przypominało jakiś stos ogniskowy. Jakikolwiek.
To ja tnę, a ty te łuski.
To daj, to ja zacznę od łusek, nie?
To chcesz od łusek? Tutaj gdzie jest ta kropka, tak ją ciachnąć. To ty zacznij od łusek.
Nie zawsze tata robi.
Naprawdę to robicie, Julia? Tak.
Ale to się tak nie da. A może ona nie ma? O, jest.
Robiłaś to w domu kiedyś już?
Nie.
Ja wiem, że tylko takie coś to się... Ten.
Bożka ładnie
Musi się trzymać jakoś.
O,
To, a taką, czekaj, tak jakoś.
No i wtedy tak.
To jest tak, to jest czaszka dzika, nie? Tak dla informacji.
Nie.
Futro.
Nie no właśnie,
już nie mogę tutaj.
Dobra, weź ją opłukaj wodą tą. Bo ona już jest taka trochę... Ta ryba...
Dobra.
Dobra rybka?
O, bardzo dobra, wam powiem.
Bo my kto to ją robił?
Szkoda, że fryt.
Jak rybka, nie? Jak rybka.
Podziel się.
Oto czym żywi się Sasquatch. Możesz dotknąć, zobaczyć, powąchać.
Jadalne. Dobra. Podano do stołu.
Zostaw mi trochę, nie?
Co?
Zostaw mi trochę. Jak? Dobre?
Pyszne. Najlepsze.
Trzeba wykręcić nóżki po prostu.
Gdzie ona jest?
No.
Jedną. Zgrzytała, daj, ja nóżki odkręcę.
Ale najpierw łeb kręcić.
Czekaj, bo się Dwie się...
No, łap szybko!
Dają.
Masz?
Ślimaczka.
Bo ja nie mam saperki do podgrzewania, przydałaby się.
Tego małego?
Dużego ślimaka.
Dużego weźmiemy.
Co? Co?
Pydziarski ślimak.
Dobra.
To ja bym to... Masz kamienia jakiegoś? Ja bym to położyła na kamieniu, albo... Tutaj na dół? No tam włożyłeś teraz?
Nie wiem, czy ja wkładałem, ale...
Posolona.
Pokaż.
Dobra? No jasne. Chcesz posmakować?
No, do buzi, do buzi.
Dobre podpieczone mięsko. Nie, chcesz całą zjeść tamtą? No dobra,
Nie będę cię...
Bardzo dobre.
Żabka? Żabka? Dobra.
No jasne. Bardzo dobre.
Nie, blisko było.
Słuchajcie mnie. Tak więc doszliście tutaj do miejsca Sasquatcha. Jest to miejsce, w którym Sasquatch śpi, żywi się, myje się. Chodźcie, pokażę wam miejsce. Spichlerz tak zwany. Jedynka. Żabka. Ładna, smaczna. Oba. Dwa. Nie wiem, co to jest. Nie, chyba jakieś ślimaki. No nie wiem, co to jest, bo to Sasquatch wszystko je. My żeśmy tylko odnaleźli jego kuchnię. Słyszałeś kiedyś o solonych chipsach? Masz swoje solone chipsy. Jeszcze chodzą.
Nie, ty chyba sobie żartujesz.
Jeszcze chodzą. Uj, wyszedł prawie. Tak więc, chcesz posolić? Czy on ci sam posolić? Czy chcesz bez posolenia? I liczę do 10 i tak na raz, jakby nieustraszonych. 6, 7,
Weź tego czarnego.
8.
Weź mi go ten. Nie, ja go nie zjem.
Chodź dajesz!
O, idzie do ciebie, zobacz, idzie. A, ja go nie zjem.
Zamknij rękę, zamknij dłoń. Zamknij dłoń.
No właśnie nie.
Chwytasz. Liczę do 10 i wpisuję ci 0.
No ale on się rusza.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Weźcie Bo cię nie zjem, jak coś mi się
Hej, przyjaciele, zostańcie ze mną. Przecież wszystko to, co miałem, oddałem wam. Hej, przyjaciele, choć chwilę jedną, znowu życie mi nie wyszło, znowu jestem sam.
Tam, dokąd chciałem, już nie dojdę, szkoda zdzierać nóg. Już wędrówki naszej wspólnej nadchodzi kres. Wy pójdziecie inną drogą, zostawicie mnie. Odejdziecie, ja sam pozostanę na rozstajach dróg. Hej, przyjaciele, zostańcie ze mną. Przecież wszystko to, co miałem, oddałem wam. Hej, przyjaciele,